Przybijałem, więc 2 dni mnie tak ręce bolały, były tak spuchnięte, że <laughs> tak był przed samym startem, dlatego że ja pierwszy raz nie wiedziałem, czym się to je, więc zastanawiałem się, czy mogę tempomatu użyć, czy po prostu jak pojadę, to cały czas muszę kontrolować i tak dalej, żebym jechał wolniej. No nie da się już wolniej jechać, już jadę naprawdę tak wolno, że czasem jest to nudne, ale z drugiej strony no wiemy doskonale, że to tempo w biegu zależy też od tego, na jak jesteś wytrenowany, na jak się przygotowałeś. Doskonale o tym wiesz, bo
Ta atmosfera będzie bardziej gorąca. Na trasie na pewno będzie wiało, szczególnie informacja dla tych, którzy wybiegną po 15-18 kilometrach plus minus. To i nasi ambasadorzy. To dzięki nim prawie 20 tysięcy.
Jestem pod niezwykłym i niesamowitym wrażeniem jako fan sportu. Myślę, Bora Hansgrohe, hokeiści FC Red Bull Salzburg i FC Red Bull Monachium.
Nie macie siły!
250 strefach się dogrzewać, jest chłodno, ale prosimy także o to, żeby powoli je zapełniać, żeby nie czekać też do ostatniej.
Mamy dla Was kilka niespodzianek, także skupiajcie uwagę na tym, co tutaj się będzie działo. Taką brakującą kropką i taką wisienką na torcie. Byleby nie był brakującą. Przytulajcie się do tych, którym jest.
Według naszych obliczeń, według naszego wyczucia, prawdopodobnie w dniu dzisiejszym powalczą o zwycięstwo Martyna Młynarczyk z numerem 17760. Z wykształcenia tancerka i choreografka. Jest wielokrotną mistrzynią Polski.
Przypominamy, że Dominika biegnie w Chorwacji, Dominika biegnie w Zadarze.
Dzień dobry, Poznań! Odwracamy się w kierunku w lewą stronę, odwracamy się w lewą stronę, tam gdzie machają do nas osoby z e-obuwia Adidas. Wszyscy łapiemy się za barki! Uwaga, łapiemy się! Poznań! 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 La la la! La la la! La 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 la! La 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 la! Pięknie! Poznań!
Wam z góry od razu życzę, żebyście dobiegli do tego miejsca. Będą takie 2 kilometr, ok? Nie wolniej. Trzy to w zupełności.
Zatrzęsienie. Schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery. W trakcie biegu. Korzystamy z tego. Jeden, dwa, trzy, cztery. Świetnie. Mamy to.
I dwa. I raz. I dwa. Dobrze, wystarczy. Zameldować się na pierwszej linii na starcie.
Do końca! Absolutna cisza. To na pełnej ciszy.